Mam na imię Jacek, jestem alkoholikiem. Słychać mnie? Słychać, tak? Bo jestem w słuchaweczkach, nie zawsze działają. Mam na imię Jacek, jestem alkoholikiem, jestem ogólnie osobą uzależnioną. Alkohol, że tak powiem, jest moim głównym uzależnieniem, bo ja mam uzależnienia krzyżowe, tylko że zawsze bywało tak w moim życiu, że dopóki się nie napiłem, to byłem w stanie powstrzymać się przed całą resztą, czyli przed ćpaniem, przed pójściem do kasyna, bo już od młodych lat byłem osobą uzależnioną od hazardu, później alkohol, narkotyki, wszystko to było w pakiecie, jak się choroba rozwijała, dlatego moim głównym uzależnieniem jest alkohol i ja, że tak powiem, jestem w wspólnotach, jestem we wspólnocie Anonimowych Alkoholików, jestem we wspólnocie CA, tak samo. Jak zwykle chciałem Was wszystkich przywitać i przede wszystkim chciałem przywitać kolegę, który jest pierwszy raz. Ja też byłem na swoim meetingu, kiedyś byłem pierwszy raz. Zaczynałem swoją przygodę od pierwszego meetingu. Z tego meetingu niewiele pamiętam, co prawda, bo pojechałem jeszcze w stanie upojenia alkoholowego i niewiele z niego pamiętam. Tak pokrótce, ja nie będę opowiadał swojego całego piciorysu, bardziej będę chciał się skupić na rozwiązaniu. Powiem tylko tak, że postępowałem po swojemu, kiedy myślałem, że to ja jestem <clears throat> Bogiem, że ja wszystko wiem najlepiej, no to moja droga była taka, jaka była. Staczałem się w dół, piłem, ćpałem, grałem przez ponad 20 lat. Pokrótce powiem, byłem w związku małżeńskim, mam dwie córki. W 2018 roku, 18 maja ostatni raz się napiłem, ostatni raz się naćpałem, ostatni raz przegrałem pieniądze, wszystkie, które miałem. Miałem już wtedy kupę długów. Pamiętam, jak dziś wróciłem z kasyna, pijany, naćpany, bez pieniędzy, przekroczony debet pięciokrotnie. Za 2 dni miałem zapłacić za mieszkanie. Ja już nie wiedziałem, co ja mam ze sobą robić, nie? Chciałem przestać pić, chciałem przestać grać. Nie wiedziałem, jak to zrobić, nie umiałem. Wszelkie moje pomysły zawiodły po prostu, nie? I to był dzień, kiedy zacząłem szukać pomocy, nie? Bo moja była żona, moje córki robiły już nade mną, że tak powiem, kroka, kiedy leżałem zasikany. Byłem im już totalnie, totalnie obojętny. Tak, cała moja rodzina była poroniona, że już totalnie zobojętniała na moim punkcie.
Wpisałem, pamiętam, wziąłem tableta, wyszedłem na ogródek, rozpłakałem się jak dziecko. Nie wiedziałem, co mam ze sobą robić, zacząłem szukać pomocy, wpisałem dwie literki, pamiętam, AA, wyskoczył mi numer telefonu i imię Tadeusz. Się okazało, że dodzwoniłem się do Szkocji, do Tadeusza ze Szkocji, który już tak pokierował ruchem potem we wspólnocie, że na drugi dzień rano, jak się obudziłem, zadzwonił telefon chyba o 8 rano, ja odebrałem ten telefon, nie pamiętając absolutnie, co robiłem w tej nocy. Z drugiej strony usłyszałem taki ciepły głos z pytaniem, czy ja jestem w stanie wstać z łóżka, czy jestem w stanie coś zjeść, czy jestem w stanie pojechać na meeting. Oczywiście zacząłem się zastanawiać, co ja wyprawiałem tego poprzedniego dnia i tej nocy, bo absolutnie nie pamiętałem tego, co robiłem, bo już miałem zaniki pamięci. Wtedy przyjechał po mnie drugi alkoholik i zabrał mnie na mój meeting i od tego dnia moja droga się zaczęła trzeźwienia. Ja od pierwszego meetingu już nie wróciłem do żadnego z nałogów. Do dzisiaj nie wiem, jak to się stało, że od tego pierwszego meetingu to wszystko zadziałało, ale zadziałało. Wszedłem <clears throat> na drogę programu po 8 miesiącach, zachowywania abstynencji. Poprosiłem drugiego alkoholika o pomoc, o to, żeby przekazał mi ten program. Kiedy zacząłem pracę na programie, moja była żona mnie spakowała, bo powiedziała, że nie da się już ze mną absolutnie wytrzymać. Ja wylądowałem na ulicy, jako niepijący alkoholik, ale jeszcze, że tak powiem, nie trzeźwiejący. Wylądowałem na ulicy z 3 reklamówkami, kartonem butów. Miałem ponad 22 tysiące długów, bo mieszkałem wtedy w Anglii. I nie wiedziałem, co mam ze sobą robić, nie? Ale byłem już we wspólnocie, była wspólnota. Przygarnął mnie taki jeden kolega do siebie, do domu, dał mi mały pokoik. No i ja zacząłem realizować wtedy program. I zaczęła się ta moja droga, że tak powiem, powrotu na tą dobrą ścieżkę. Ja powiem może pokrótce o tych pierwszych 3 krokach i później skupię się na kroku czwartym, o którym miałem mówić. Pierwsze 3 kroki były taką podstawą do tego, żebym ja w ogóle mógł podejść do kroku czwartego. Nie? Ja w kroku pierwszym, to, że ja byłem bezsilny wobec alkoholu, wobec narkotyków, wobec czegokolwiek, czego się łapałem i próbowałem pierwszy raz, to ja wiedziałem, że jestem bezsilny. Nie? A tam, gdzie szedłem i zaczynałem pić, to nie wychodziłem stamtąd tak długo, aż się kończył alkohol, albo jeżeli się kończył, no to wtedy wychodziłem i dopijałem się, a jeżeli było go wystarczająco dużo, to po prostu przybijałem przysłowiowego gwoździa, budząc się rano na drugi dzień, bo ja miałem grono takich, wiecie, znajomych, 4, do których chodziłem co weekend do innych i budziłem się, szedłem tam w sobotę, budziłem się w niedzielę i najpierw patrzyłem na kolor ścian i mówię, ach, dobra, wiem, u kogo jestem, nie? Bo Grzesiek miał żółte ściany w salonie, tam drugi kolega miał zielony kolor ścian w salonie i tak, wiecie, odnajdywałem się, gdzie jestem, do kogo ja w ogóle przyszedłem. Także ja wiedziałem, że ja jestem bezsilny wobec tego, że jak wypiję pierwszy kieliszek, to po prostu będę leciał tak długo aż do zgonu. Tylko że ja na tamten czas nie chciałem absolutnie przestać pić jeszcze, nie? Ja sobie tak nie radziłem z emocjami, że ja tak bardzo potrzebowałem tych wszelkich, wszelkich używek, żeby mógł funkcjonować w tym świecie, w tej rzeczywistości, nie? Ja nie rozumiałem drugiej części pierwszego kroku, czyli niekierowania własnym życiem, nie? Ja wtedy jeszcze, na ten czas jak kończyłem, że tak powiem, swoją pijacką karierę, ja miałem wtedy jeszcze rodzinę, ja miałem wtedy jeszcze dom, ja miałem wtedy samochód, ja miałem wtedy pracę, ja niby miałem wszystko, nie? Mi się wydawało, że ja kieruję swoim życiem, tylko że kurde, to całe moje życie było podporządkowane pod ten alkohol i inne używki, dlatego że ja sobie z tym życiem nie radziłem. Nie? Ja pamiętam, jak moja starsza córka <clears throat> grała w piłkę w Anglii przez 10 lat i jak ja w niedzielę z nią jechałem na mecz i ten mecz miał się skończyć o 16, ja już wiedziałem, miałem z tyłu głowy, że o 16:30 ja już będę pił, już nagroda będzie za to, że zabrałem to dziecko na ten mecz, a ten mecz się kończył remisem i potrzebna była dogrywka i rzuty karne i ja na tym boisku musiałem stać godzinę dłużej, to ja pod swoją osobą miałem wydeptaną dziurę, bo ja tak przebierałem już z nogi na nogę, wiedząc o tym, głowa mi mówiła, że ja już powinienem dawno pić, nie? Ja nie radziłem sobie absolutnie z życiem. Wszystko, co robiłem, to robiłem tylko szybko i dlatego, żeby to było podporządkowane tylko pod alkohol, nie? Zrobić swoje, nagroda należy się, żeby wszyscy się odczepili, komfort picia zapewniony, mogę spokojnie pić, nie? <clears throat> Ja zrozumiałem to wszystko, jak stawiałem pierwszy krok ze swoim sponsorem. Powiem wam, drugi krok pokazał mi różnicę między wiarą a religią. Ja byłem wychowany, wiecie, w domu takim, że gdzie się piło, moi rodzice oboje byli, są alkoholikami, mama już nie żyje, tato nie pije teraz ze względu na stan zdrowia, ale mieszkałem na jednym pokoju z kuchnią, uczestniczyłem w tym wszystkim, <clears throat> że tak powiem, ja nie miałem łazienki w domu, byłem się w metalowej wannie, która tam wisiała gdzieś na strychu, wiecie, toaleta była gdzieś tam, wychodek na zewnątrz, bo mieszkałem w kamienicy. Ja w tym wszystkim uczestniczyłem i ja pamiętam, jak mnie zawsze straszono tym, że jak czegoś nie zrobię albo coś zrobię nie tak, to wiecie, to ten Pan Bóg, to on mnie tylko będzie karał, on mnie tylko będzie bił, on mnie będzie lał, on mnie będzie chłostał, nie?
Powiem wam, że ja miałem taką zrobioną dziurę w głowie przez religię, że no, ja nie radziłem sobie absolutnie, ja nie byłem w stanie podejmować żadnych decyzji. Ja się wszystkiego bałem, ja byłem pełen lęków, pełen obaw i ten drugi krok pokazał mi różnicę między religią a wiarą. Drugi krok pokazał mi, że religia, wiara to jest zupełnie co innego. Ja sobie przyjąłem swoją koncepcję swojej siły wyższej, swojego Boga. On był zupełnie inny niż ten, którego ja poznałem, którego mi wpojono do głowy. <clears throat> To był wielki krok w tą stronę, żebym mógł po prostu zacząć jakoś funkcjonować w tym świecie, nie? W trzecim kroku, kiedy powierzyłem to swoje życie tej swojej sile wyższej, nie? To się bardzo dużo zmieniło, bo te lęki zaczęły powoli odchodzić. Powoli zacząłem podejmować jakiekolwiek decyzje. No i dochodzimy do kroku czwartego, o którym mam mówić. Ja, żeby nie te pierwsze trzy kroki, ja dlatego nie wspomniałem, bo ja tego czwartego kroku to podejrzewam, żebym nigdy nie zrobił, nie? Kiedy zacząłem pisać, dostałem tabelę kroku czwartego, zacząłem pisać czwarty krok. Co się okazało? Okazało się, że te wszystkie rzeczy, które robiłem i te wszystkie urazy, które ja miałem do ludzi, to wiecie co, największa uraza była do samego siebie, nie? Ja pamiętam, jak ja wypisałem pierwsze chyba tylko 7 przykładów uraz, które mam do ludzi, a potem jak zacząłem pisać ja, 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 to co ja nawyprawiałem w swoim życiu, to było coś niesamowitego, nie? To mnie doszło, że ja te wszystkie urazy, które w sobie nosiłem, to te urazy mnie zabijały, a największą urazę miałem do samego siebie, nie? Ja nie mogłem sobie poradzić z tym, jakim ja byłem człowiekiem, co ja robiłem w życiu, jak ja poradziłem tak wiele osób. Doszło do mnie bardzo, bardzo dużo rzeczy, ale to, co wyciągnąłem, to wyciągnąłem to, że każda uraza, którą łapałem, ona była podparta lękiem, nie? Bo ja się zawsze czegoś bałem. I wiecie, najczęściej te urazy łapałem wtedy, kiedy miałem chęć zyskać coś albo bałem się, że coś stracę, nie? Ja wtedy kombinowałem za każdym razem i to doprowadzało mnie do takiego czystego szaleństwa, nie? Bo ja robiłem te złe rzeczy wywołane tym lękiem, tym strachem. Potem sobie nie potrafiłem z tym absolutnie poradzić. Ta dziura w mojej duszy robiła się coraz większa.
I ja potrzebowałem czegoś, żeby tą dziurę załatać, nie? Tylko wtedy ja nie szukałem swojej siły wyższej, nie szukałem Boga, tylko łatałem to wszystkim, co mi wpadło w rękę, nie? Czyli alkohol, narkotyki, hazard, wszystko, wszystko w całym pakiecie, nie? Staczałem się coraz, coraz bardziej. Ten krok czwarty mi pokazał, że <clears throat> ja nigdy nie żyłem tu i teraz, nie? Ja zawsze żyłem w mojej przeszłości, bo się bałem, że ktoś się dowie o tym wszystkim, co ja nawyprawiałem, że się wszyscy dowiedzą, jakim ja jestem złym człowiekiem, albo żyłem w przyszłości, myśląc, jaka ta przyszłość będzie, a nigdy nie byłem tu i teraz, nie? Ja wam powiem, dla mnie to było niezwykle wyzwalające, jak ja to wszystko przeczytałem, co ja nawyprawiałem swojemu sponsorowi, bo wyznanie to przed sobą i przed siłą wyższą, przed Bogiem, to nie było takie trudne, nie? Tylko trudne było to przeczytać drugiemu człowiekowi. Ja nie zdawałem sobie sprawy, jakie to będzie wyzwalające, nie? Świadomość tego, że ja nie jestem sam już w mojej głowie i że ktoś wie o tym wszystkim, co ja w moim życiu nawyprawiałem, spowodowało to, że ja potrafię dalej kroczyć teraz przez życie, nie? To życie jest takie, jakie jest, to nie jest wcale usłane różami, że tak powiem, tylko że żyjąc każdego dnia tu i teraz, robiąc te sugestie każdego dnia, które dostałem od mojego sponsora, przekazując ten program dalej, zajmując się drugim człowiekiem, ja odwalam się od samego siebie, nie? Ja teraz potrafię jakoś przez to życie kroczyć. Ja wam powiem, niektórzy z was tutaj wiedzą, <clears throat> mówi się, że robi się program, nie? Że program się przerabia, tylko że ja doszedłem do takiego momentu w swoim życiu, że ten program zaczął mnie przerabiać, nie? W zeszłym roku odeszły dwie osoby z mojego życia, które bardzo kochałem. Odeszła moja mama w lutym, <clears throat> w czerwcu zmarła moja partnerka, z którą byłem przez 5 lat, Monia, która też była we wspólnocie. I powiem wam, że ja dopiero zacząłem uznawać bezsilność, nie? Trzymając ją za rękę, jak ona odchodziła, <clears throat> będąc w domu, bo zaproponowano nam hospicjum, ale nie chcieliśmy żadnego hospicjum. Monia była do końca w domku, otoczona wspólnotą, otoczona ludźmi, którzy ją kochali, ale powiem wam, że ja dopiero uznałem bezsilność w tym momencie, kiedy trzymałem ją za rękę i nie mogłem nic zrobić, nie? Ja zacząłem przykładać tą bezsilność wobec alkoholu, wobec narkotyków, do bezsilności wobec sytuacji, które mnie w życiu zaczynają spotykać, nie? Dopiero wyszedł ten pierwszy krok w tej sytuacji, dopiero wyszedł ten drugi krok.
Gdzie ja zaufałem, że będzie mimo wszystko dobrze, nie? Wyszedł trzeci krok, gdzie powierzając to życie mojej sile wyższej, ja nie byłem w stanie złapać urazy do tej mojej siły wyższej i do Boga za to, że mi zabrał, nie? <clears throat> Szczególnie Monię, bo powiem wam, wdzięczność to jest taka niesamowita rzecz. Ja takich cudownych rzeczy dotknąłem przez te 5 lat, jak my byliśmy razem, nie? Ja poznałem prawdziwą miłość. <laughs> Ja zobaczyłem po prostu w drugim człowieku Boga, nie? Ja byłem tak przepełniony wdzięcznością za to, czego ja dotknąłem, że ja nie byłem w stanie złapać urazy do tej mojej siły wyższej za to, że mi to Monię, że tak powiem w cudzysłowie, zabrał ten Pan Bóg, nie? Tak jak mi ją dał, tak mi ją zabrał. Ja wam powiem, że krok czwarty, dzięki krokowi czwartemu, to tak naprawdę potrafię kroczyć dalej teraz przez życie, nie? Ja pamiętam, kim byłem, pamiętam, jak mój sponsor, jak omawialiśmy każdy przykład z kroku czwartego, który opisałem, on kładł duży nacisk na słowo byłem, nie? Czyli nazywaliśmy rzeczy po imieniu, ale tam, gdzie był przykład, że coś kradłem, to pisaliśmy byłem złodziejem, byłem taki, byłem owaki, nie? <clears throat> Żebym ja pamiętał, kim byłem, tylko że krok czwarty pozwolił mi na to, że ja już tym nie żyję, nie? Ja się za to już nie biczuję, ja jestem w stanie to puścić i zrobić miejsce na nowe, nie? Tak samo jak Monia odeszła, jak moja mama odeszła, ja też jestem w stanie iść do przodu, ja też jestem w stanie gnać dalej przez to życie, nie potrzebuję, że tak powiem, żadnych używek, żeby kroczyć dalej tą drogą, którą kroczę. <clears throat> Ja po prostu pozwoliłem spokojnie tym rzeczom odejść, pamiętam o tym wszystkim, mam dużo wspomnień w głowie, pamiętam, czego dotknąłem, ale kurczę, idę dalej do przodu, nie? Powiem wam, wróciłem po 20 latach do Polski. <clears throat> Jestem teraz w Polsce. Zderzyłem się tutaj z taką ścianą w kraju, że dużo było o tym mówić, nie? Moja siostra, moja rodzina stwierdzili, że jestem, jak to, żebym dobrze to powtórzył, że jestem żałosnym egoistą chodzącym do sekty. Powiem wam, nie pasuje totalnie, <laughs> się okazuje, że nie znałem totalnie swojej rodziny, nie znałem totalnie swojej siostry.
Tak strasznie boli to, że ja sobie radzę dalej w tym życiu, mimo tego, co mnie spotkało, tą moją najbliższą rodzinę. Tutaj panuje jakiś taki przesąd, że ja powinienem rok chodzić na czarno ubrany, że ja nie powinienem układać sobie absolutnie życia, że ja nie powinienem być szczęśliwym człowiekiem, ale wiecie co, program dał mi to i pokazał mi, jak przez to życie iść, jak kroczyć dalej mimo tego, co się w życiu wydarza. Ja już dzięki programowi stwierdzam, że w moim życiu nie ma problemów, nie? Są sytuacje, które można rozwiązać, są sytuacje, które potrzebują krótszego lub dłuższego odstępu czasowego na to, żeby je rozwiązać. Nie? Ja nie potrzebuję dzięki temu, że ja odnalazłem tą moją siłę wyższą, tego mojego Boga, który jest miłością, ja nie potrzebuję już się niczym podpierać, nie? Ja nawet jak będę sam, jestem sam, ja potrafię teraz już żyć sam ze sobą, nie? Ja wybaczyłem sobie dzięki programowi, dzięki krokowi czwartemu. Przede wszystkim sobie wybaczyłem, zacząłem siebie kochać, zacząłem kochać innych ludzi. Krok czwarty pokazał mi to, że drugi człowiek jest moim odbiciem, bo kiedyś jak byłem chamem, gburem, manipulantem, krzywdziłem ludzi, nie potrafiłem żyć w inny sposób, ja nie potrafiłem zobaczyć niczego innego w drugim człowieku, nie? A teraz jak staram się żyć uczciwie, idę drogą programu, kroczę programem każdego dnia, ja we wszystkich ludziach, których spotykam na mojej drodze, ja potrafię zobaczyć miłość, ja potrafię zobaczyć prawdę, ja potrafię zobaczyć szczęście. Wiecie co? <clears throat> Doszło do mnie, że uraza to jest coś, co mnie zabija. Ja nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego ja łapię te urazy ludzi, nie? Dlaczego to się dzieje? A tutaj się okazuje, że mając urazę do samego siebie największą, ja nie potrafiłem nie łapać uraz do ludzi, bo ja we wszystkich ludziach widziałem takiego samego człowieka jak ja, nie? A teraz to jest zupełnie inaczej. Ja jestem tak wdzięczny wspólnocie, jestem tak wdzięczny mojej sile wyższej, jestem tak wdzięczny programowi za to, co zrozumiałem. A zrozumiałem też jeszcze jedno, że jeżeli droga do miłości prowadzi przez cierpienie, to niech tak jest, nie? Ja troszeczkę wycierpiałem się w zeszłym roku, ale ja puściłem to cierpienie, ja zostawiłem to, ja pozwoliłem temu cierpieniu odejść. Teraz czekam na kolejny, nie? Bo jeżeli do miłości jest tylko taka droga, jak dla mnie, Jacka alkoholika, droga przez cierpienie, to ja sobie mogę pocierpieć, nie? Czekam, czekam, co mnie dalej w życiu teraz spotka. Powiem wam, układam sobie to życie, jestem w nowym związku partnerskim, Jest siła wyższa postawiła mi kolejną kobietę na mojej drodze, którą bardzo kocham. Ja cały czas pamiętam o tym, o czym było, ale ja nie chcę być sam, wam powiem. Ja nie chcę być sam, ja nie chcę trzymać tego, co mam w środku, tylko dla siebie. Ja chcę rozdawać tą miłość we wspólnocie, ja chcę rozdawać tą miłość w normalnym życiu. Ja zaczynam teraz budować relacje, odbudowałem relacje z moimi córkami, które mnie, można powiedzieć w cudzysłowie, nienawidziły. Te relacje są takie piękne teraz, że to się w głowie nie mieści. Ja dalej robię swoje, ja dalej idę tą drogą, mimo tych ścian, z którymi się zderzam. Powiem wam, byłem daleko od mojej rodziny, bo byłem ponad 2000 kilometrów, miałem lepszy kontakt niż mam teraz, nie? <laughs> Gdzie jestem w tym samym mieście, a się nie spotykam z moją siostrą, bo ona sobie tego nie życzy. Ale mimo wszystko najwyraźniej tak ma być, nie? Ja dziękuję wam, że mnie wysłuchaliście, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że jest wiele tych wspólnot, że każda wspólnota potrafi coś wnieść do mojego życia i że w każdej wspólnocie panuje to, co panować powinno, czyli prawda, szczerość, zrozumienie przede wszystkim tej choroby i to jest dla mnie najważniejsze, nie? Cieszę się bardzo, że mogłem się wypowiedzieć. Powiem wam, miałem symptomy takie, bo jak wiecie, przy każdą spikerką ja się pomodlę, tylko że od razu jakiś dostałem kaszel, <clears throat> to jakieś duszności, moje ciało od razu reaguje na to, jak ja już tylko w mojej głowie się włącza to, że znowu będę wracał do tego, co przeżywałem, do tego, co przechodziłem, to kurde, od razu mi ciało fizycznie to wyrzuca, nie? Ale później za to będę tak uniesiony do góry, że będę mógł fruwać, bo tak właśnie to działa, nie? Że jeżeli podzielę się z drugim człowiekiem, to później już mam dzień zrobiony tak niesamowicie, że hej, nie? Także dziękuję wam jeszcze raz, życzę wam pogody ducha i tyle, co chciałem powiedzieć. Dzięki.